Witajcie. Dziś troszeczkę zwlekałem to nagranie aż do wieczora, dlatego że w ciągu dnia za dużo światła jest i to, co chciałem Wam pokazać, to nie byłoby w ciągu dnia tego widać. Więc o co mi chodzi? Chodzi mi o ustawienie poprawne lunety. I nie jest to o odległość od oka, ale jest to wypoziomowanie krzyża względem samego karabinu. To, że zainstalujemy sobie lunetę daleko od oka, wypoziomujemy sobie, powiedzmy, ktoś sobie weźmie poziomiczkę, postawi sobie tu. Super, nie? Nie. Wieżyczka, w zasadzie pokrętło wieżyczki nie jest jakby punktem referencyjnym, którym można zawierzać. Yy, więc yy, o co tu chodzi? Chodzi o to, że przy większych dystansach, przy większych poprawkach, czyli tam powiedzmy dwadzieścia trzydzieści M O A, to jeżeli będziemy, karabin będzie wypozioma-, wypoziomowany, luneta będzie niewypoziomowana, miała krzyż, to poprawki będą zupełnie w innej płaszczyźnie stawiane i będziemy zupełnie indziej, gdzie indziej trafiać niż celujemy. Co trzeba zrobić? Po pierwsze, musimy mieć wypoziomowany karabin w tej płaszczyźnie, czyli tu na szynie musimy mieć poziom i w tej płaszczyźnie też możemy mieć poziom, co w zależności od tego, jak zainstalujemy sobie y, drugie narzędzie pomiarowe na, na po przeciwległej ścianie na przykład. Od obiektywu podajemy światło i obraz jest, y, że tak powiem, wyświetlany na ścianie y, krzyża, który mamy y, aktualnie w lunecie. Jeżeli jest to wszystko dobrze zamontowane, nie trzeba nic poprawiać, super. Jeżeli wymaga to, nie będzie się zgrywało, trzeba poluzować tutaj śruby i lunetą całą obrócić tak, żeby zgrały się nam krzyże, tudzież linie, do których robimy przymiar. Już ja Wam teraz pokażę na, na drugim rzucie na ścianie w ciemności, także mam nadzieję, że to będzie ostre. Zapraszam. Dobrze, słuchajcie, mamy już godzinę prawie dwudziestą pierwszą, ale musiałem czekać do wieczora, żeby to było dobrze widać. Więc tak, tu jest przyklejona kartka z krzyżem. Ja sobie wydrukowałem krzyż. Może być to cokolwiek, co ma pionowe, pion-, poziome linie, które jest łatwo wypoziomować. Tu przykładamy poziomicę do linii którejś, którą tu mamy. Przykładamy poziomicę i Mocujemy na stało tą kartkę z przymiarem. Po drugiej stronie na stole kładziemy karabin, sztucer, cokolwiek z lunetą, yy, która ma być wypoziomowana. Karabin ma, karabin ma być wypoziomowany po pierwsze, nie luneta. Luneta, yy, jeżeli nie, <clears throat> będzie miała złe ustawienie, źle wypoziomowany krzyż, trzeba zluzować pierścienie. I teraz tak. Yy, Karabin jest wypoziomowany i wyświetlamy obraz na ścianę. Robimy zrzut na ścianę. Przez obiektyw wkładamy latarkę, mocną najlepiej, jak najlepiej mocną latarkę, żeby była dobra projekcja na ścianie i wyświetlamy obraz. I ten obraz, krzyż ma być, że tak powiem, pokryć się z linią albo być bardzo blisko niej. Bardzo, bardzo, bardzo blisko, ale najlepiej jakby się pokrywał. I w tym momencie jest nasza luneta dobrze ustawiona. Jeżeli jest nie, nie ustawiona źle, yy, niedobrze ustawiona, to będzie wyglądało to mniej więcej tak, że ten krzyż będzie nam odjeżdżał w jedną albo drugą stronę. W tym momencie trzeba poluzować pierścienie montażowe i lunetę obrócić. Oczywiście uważając, żeby nie ruszyć też karabinu przy okazji. Jeżeli nam się to pokryje, zacisnąć pierścienie delikatnie, sprawdzić, czy nic się nie zmieniło, potem znowu dokręcić danym momentem i sprawdzić jeszcze raz, czy nic się nie, nie pozmieniało. Jeżeli tak mamy już ustawioną, wypoziomowaną lunetę, to w tym momencie w zasadzie tam, gdzie celujemy, tam powinniśmy trafiać, jeżeli mamy dobre, dobre zero. Bo jeżeli mamy przesunięcie, to może na stu metrach to dużo nie będzie różnicy, ale już na wyższych dystansach, tak jak na przykład pięćset i plus, to na pewno będziemy mieli różnicę. I to sporą. Także to jest sposób, który ja stosuję. No, musiałem czekać do wieczora, żeby wam to pokazać, bo w ciągu dnia kamera tego po prostu nie widzi, a w nocy jako tako to, mam nadzieję, było widać. Słuchajcie, no ten odcinek miałem zrobić już dawno temu, ale jakoś tak wyleciało mi z głowy. Jeszcze zanim zerowałem lunetę, powinienem to zrobić. Ale ja zawsze w ten sposób właśnie ustawiam sobie krzyż, poziomuję go względem karabinu. Tak zawsze robię, więc chciałem zatem zrobić o tym odcinek, ale jakoś tak właśnie z pośpiechu wyleciał mi z głowy. Ale lepiej późno niż wcale. Także ten sposób ja stosuję i, że tak powiem, mam nadzieję, że Wam się to przyda. A jest to warte nawet sprawdzenia, czy Wasz karabin ma, jest zgrany z lunetą. Także jeżeli się Wam podobało, to kciuki w górę, komentarze, może jakieś macie inne sposoby też do ustawienia lunety. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!